A tak wracając, przepraszam, że ci przerywam.
No dwa... Nie ma problemu.
Tak wracając do właśnie tych plantów i tych dwóch lat na tych plantach, jak bardzo ulica wciąga.
Niesamowicie. Nawet nie wiedziałem kiedy. To jest tak, na początku byłem pogubiony, bo y, ostatnią pracę jak straciłem, to straciłem automatycznie z miejscem do spania. No i nie wiedząc co zrobić, a pamiętając czas z dwa tysiące dziewiętnastego, jak z nudów nawet wychodziłem ze Skawińskiej pochodzić, wiedziałem, gdzie można zjeść za darmo, wiedziałem, e, gdzie się ubrać, gdzie się zarejestrować. No i przypadkowo spotkałem na Dietla mojego przyjaciela serdecznego, który teraz odbywa wyrok. No i pokazał mi parę rzeczy, że na wędkowaniu też można zarobić. A że ja tam podstawę angielskiego dobrze znam. Wtedy było trochę inaczej. No, nie, no szczerze mówiąc, nie było Ukraińców, którzy zabrali bezdomnym mnóstwo.
Bardzo proszę, powiedz, jak masz na imię, ile masz lat?
Mam na imię Darek, mam czterdzieści cztery lata, kończę we wrześniu.
E, mówiłeś, że jesteś na wychodzeniu z kryzysu bezdomności, dobrze zrozumiałem?
Tak, od dwóch tygodni staram się nie pić, no i nie piję.
Mhm. I mieszkasz w tej chwili gdzie?
Mieszkam na Skawińskiej sześć, w schronisku dla bezdomnych, też osób z problemami alkoholowymi i nie tylko.
A jak to wyglądało wcześniej?
No wcześniej no to ulica przez ostatnie dwa lata, planty tutaj w koło, wędkowanie od turystów. No a ostatnie trzy miesiące no to spędziłem w szpitalu w Jaroszewcu, ponieważ pod koniec ogrzewalni na księcia Józefa stwierdziłem, że trzeba coś zmienić. I poszedłem na detoks do szpitala na Rydygiera, a tam wykryli u mnie gruźlicę i przewieźli mnie do specjalistycznego szpitala. No i tam spędziłem dwa i pół miesiąca do siedemnastego lipca.
Udało ci się wyleczyć?
Z tego się nie da wyleczyć. No, leki są do końca życia. Udało się po prostu zablokować tą chorobę, że nie zarażam innych ludzi i mogę być wśród społeczeństwa.
Mhm. Czy ta gruźlica to jest efekt właśnie życia na, na ulicy?
Znaczy, ja podejrzewam, że tak, aczkolwiek lekarz stwierdził, że to nie ma nic wspólnego, aczkolwiek jakieś półtora roku temu miałem połamane żebra i przebite płuco.
A na ogrzewalni, no wiadomo, każą wyjść o siódmej rano, czy zimno, czy ten cały dzień trzeba biegać, czy pada, czy nie pada. No i miałem zapalenie płuc, a na ogrzewalni, no większość osób, nie okłamujmy się, ma gruźlicę. Mimo że tam niby jest klimatyzacja, podejrzewam, że od tego, no ja się zaraziłem i... No i skończyło się, to znaczy nie skończyło się, bo dalej jestem chory, no.
Mhm. Co jest powodem tego, że jesteś osobą bezdomną?
A to powiedzmy już tak od parunastu lat, no nie byłem bezdomny, jak pracowałem, to wynajmowałem w pobliżu miejsc, w których pracowałem. No, no cóż, no, pogrzeby bliskich, złe towarzystwo, parę głupich decyzji, no. Ja w życiu miałem bardzo dobre prace, dużo zarabiałem, a...
A czym się zajmowałeś?
Oj, to ja już w dwa tysiące pierwszym roku byłem kierownikiem produkcji okien. No, powiedzmy, że zarabiałem wtedy siedem tysięcy złotych. Może to było za dużo dla młodego chłopaka. No i tak po kolei, no, w dwa tysiące pierwszym ojciec zmarł w prima aprilis. Później jak się już podnosiłem trochę, to mama zmarła w dwa tysiące szóstym w Sylwestra. No i tak trochę już zacząłem już spadać, spadać. Eee, żona tak za bardzo już, mm, widziałem, że nie jest w stanie mi pomóc. No i w sumie jedenaście lat temu poprosiłem, żeby znalazła kogoś innego. Znaczy poprosiłem, kazałem po prostu, bo nie chciałem, żeby córki widziały, jak się staczam. No i zaczęły się hostele, zaczęły się takie miejsca, gdzie jest tylko ćpanie, chlanie. No i utrata kolejnych prac zarobkowych, nowe prace po paru dniach, no ale od dwóch lat już się tak, tak, to znaczy poddałem się, można powiedzieć, w dwa tysiące szesnastym, gdy znaleźli mojego brata martwego na placu Wolnica. No był też alkoholikiem, zapił się. To wtedy już tak praktycznie się poddałem i coraz to już było coraz gorzej. A od dwóch lat, no to już typowo ulica, te planty. No i w sumie to ten, chyba ten detoks to mi tak trochę już dał do zrozumienia, że może trzeba się, trzeba się trochę już podnieść, bo szkoda, no trochę dobrych rzeczy w życiu zrobiłem. A już widziałem, że na ulicy sobie nie poradzę, bo sił nie miałem, bo już ostatni, no, powiedzmy, marzec już był ciężki, bo już ledwo dałem radę chodzić, to już chłopaki załatwiali jakieś jedzenie czy cokolwiek. Mandatów to już nawet nie wiem ile mam, co po pijanemu zebrałem. No i co, no ten szpital mi dał trochę, a oczywiście w szpitalu też spieprzyłem.
Czy uciekłeś ze szpitala, tak?
Znaczy nie uciekłem. Była taka okoliczność, że y, też kolega z Krakowa, też bezdomny, kupiłem od niego telefon na raty. Po pięćdziesiąt złotych mu spłacałem z zasiłku z mopsu. I ten telefon mi ukradli. Bo tam w szpitalu różne towarzystwo, no nieważne, ukradli mi. Ja się napiłem. I dostałem od ordynatorki, i dostałem padaczki pierwszy raz w życiu w szpitalu. I dostałem od ordynatorki, ja byłem dwa dni nieprzytomny. Ona z-, rozmawiała później ze mną, mówi, że się cudem po prostu z tego wytaraskałem. No i powiedziałem, że chcę dokończyć leczenie, że to się nie powtórzy. Ale jak to mądry Darusiu, pojechałem, mimo że nie można było opuszczać szpitala do miejscowości obok, wziąłem sobie w Playu na abonament telefon. Nie wiem jakim cudem, ale dali. No i po tygodniu mi ten telefon zginął. No i wtedy już powiedziałem na oddziale, że idę na godzinę na spacer, jak wrócę, jak się telefon nie znajdzie, to będzie problem. No i wróciłem pod wpływem alkoholu oczywiście, ale pani ordynator zadzwoniła po policję, skończyłem na izbie. Z mandatem oczywiście za ubliżanie policjantom i izbie, i, no i za izbę. No i byłem już spakowany, no i siedemnastego wyjechałem z Jaroszewca, wróciłem tu do Krakowa. A że akurat miałem jeszcze troszkę pieniądzów z zasiłku, bo dostałem go w piątek, a siedemnasty był w poniedziałek. No to pierwsze trzy dni spotkałem starych znajomych. No był totalny łuk, już nie wiedziałem, co się dzieje. Oczywiście ukradli mi dokumenty, do tej pory jestem w trakcie wyrabiania do, do dowodu. Kartę z mopsu do bankomatu. No i w środę skończyłem już na sorze, można powiedzieć, bo pod galerią już nie byłem w stanie się podnieść, zadzwonili postronni ludzie. Wylądowałem na sorze, po paru kroplówkach doszedłem do siebie. No i w czwartek już starałem się nie pić w ogóle. No a w piątek tradycyjnie poszedłem. Na Skawińskiej jest też yy, łaźnia dla bezdomnych, gdzie no ten kto, bo ja na ulicy starałem się w miarę czysto wyglądać, to ludzie nieraz traktowali, że pan nie wygląda na bezdomnego, ale to często tak było. No i poszedłem na łaźnię, akurat dowiedziałem się, że e, brat dyrektor jest akurat. No i poszedłem spytać, czy znalazłoby się miejsce, ponieważ no chcę się podnieść z ulicy, a wiem, że spanie na ławkach jeszcze z moją chorobą, to podejrzewam, nie zażywając leków, to miesiąc bym może jeszcze pociągnął i pił, łącząc te leki. No i zgodził się. Nie wiem, czy dlatego, że ja w tym ośrodku byłem, w tym ośrodku, no, u braci zakonnych mieszkałem już w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
No ale mieszkałem do pierwszej wypłaty. Wziąłem wypłatę, napiłem się. No a tam jeśli jesteś pod wpływem albo cokolwiek wykaże. No ja byłem po jednym piwie, no ale wykazało. I zostałem w dwa tysiące dziewiętnastym wyproszony o wpół do jedenastej w nocy, bo to nie, nie ma różnicy jaka godzina. Jeśli brat zakonny da alkomat, dmuchniesz, nieważne czy jest druga godzina w nocy, pierwsza.
I do, i do widzenia, tak?
Do widzenia. No a ja, że miałem wypłatę całą dobrą trzy tysiące złotych, to się wcale tym nie przejąłem. Naprzeciwko jest hostel, wynająłem sobie pokój w hostelu. Na rogu, na winklu jest dwa cztery zero siedem parę piw. No weekend przeleciał. Poniedziałek do pracy, w Ochmanowie, w Oknoplaście, też okna. No to wynająłem obok sobie pokój w hostelu. No i się zaczęło tak unikanie. Znaczy praca pracą cały czas, no ale non stop na takim rauszu. Nie wiem, jak to się udawało <laughs> przez półtora roku, no ale w końcu też wyrzucili. No to zmiany, zmiana firmy Libertów, wy-, wynajem to samo, po roku czasu. Później znowu i tak, no tak cały czas po prostu. No do tego szpitala, no teraz się trochę ocknąłem. No dwa...
A tak wracając, przepraszam, że ci przerywam.
Nie ma problemu.
Tak wracając do właśnie tych plantów i tych dwóch lat na tych plantach, jak bardzo ulica wciąga.
Niesamowicie. Nawet nie wiedziałem kiedy. To jest tak, na początku byłem pogubiony, bo, y, ostatnią pracę jak straciłem, to straciłem automatycznie z miejscem do spania. No i nie wiedząc co zrobić, a pamiętając czas z dwa tysiące dziewiętnastego, jak z nudów nawet wychodziłem ze Skawińskiej pochodzić, wiedziałem, gdzie można zjeść za darmo, wiedziałem, e, gdzie się ubrać, gdzie się zarejestrować. No i przypadkowo spotkałem na Dietla mojego przyjaciela serdecznego, który teraz odbywa wyrok. E, no i pokazał mi parę rzeczy, że na wędkowaniu też można zarobić. A że ja tam podstawę angielskiego dobrze znam. Wtedy było trochę inaczej. No, nie, no szczerze mówiąc, nie było Ukraińców, którzy zabrali bezdomnym mnóstwo. E, nie było tych kwestionariuszy wszystkich. No można było dziennie, ja wyciągałem trzysta czterysta złotych. I od nich chciało mi się iść do pracy.
Mówisz o wędkowaniu tu na ulicy, tak?
Tak, tak, tak. Bardzo dużo od Anglików, dwadzieścia, pięćdziesiąt funtów, to było normalne. Po angielsku I'm homeless, please help because my friend is sick, very sick, I must buy his medicament. Dawali.
Okej.
No nie było problemu. To nawet Japończyk, jak był, <laughs> jak była kwe-, były domki z jedzeniem powystawiane koło sukiennic, to Japończyk mi golonko za sto dwadzieścia kupił.
A jak to wygląda dzisiaj? Bo
Ciężko. Teraz
podobno jest mniej turystów, tak?
turystów jest dużo, tylko że jeśli Anglik wchodząc przez bramę floriańską jest zaczepiony, dochodząc do rynku pięć razy, żeby wrzucił coś do puszki dla Ukraińca, to on już ma powoli dość.
Już jest zmęczony tą sytuacją.
Jest zmęczony. Wcześniej nie było problemu, przeszedłeś kawałek, bo dużo ludzi na przykład, tak jak ja, głównie o papierosy chodziło. Najpierw, bo no, no jestem nałogowym palaczem, tak jak ja alkoholikiem. I, a teraz, żeby papierosa, można przejść całą Floriańską i nawet się nie wyłowi papierosa. I ja stwierdziłem, że już może czas tego i no, trzeba się z powrotem podnieść, mimo że podnosiłem się w, dwa razy, dwa leczenia odwykowe, dwa miesiące, czternaście razy detoks. No ale to były takie chwilowe podrygi. No. A teraz już no, zawiodłem moją młodszą córkę strasznie. Ledwo ze mną rozmawia i to rzadko. No, no.
Jak ona to przyjmuje, że jesteś właśnie w takiej sytuacji życiowej i bytowej?
Ja ją bardzo zawiodłem, bo jak miała osiemnaste urodziny, obiecałem jej, że będzie miała takie przyjęcie jak starsza córka, bo starsza no, dużo ode mnie dostała wtedy, ale wtedy się trzymałem jeszcze w miarę. A młodszą zawiodłem całkiem, bo przed jej urodzinami no, straciłem, stałem się bezdomny i nie dostałem jej nic. A jest tak zawziętą osobą, no od tamtej pory się bardzo dużo zmieniło. Jak zawsze patrzyła na mnie w obrazek, nawet nie o pieniądze chodziło, tylko nie dała złego słowa na mnie powiedzieć. Tak wtedy ją zawiodłem, bo nawet jak byłem na tych leczeniach, to ona zawsze ze mną rozmawiała, zawsze, zawsze wierzyła i... No ale wtedy coś się zmieniło, no i teraz staram się...
Myślisz, że to się da naprawić?
Ona mi nigdy nie wybaczy. Ona ma taki charakter, jest tak zawziętą dziewczyną, że ciężko będzie. Znaczy wierzę w to. W sumie widziałem ją dziesięć dni temu pierwszy raz od półtora roku. I starszą córkę też. Bo jak byłem na ulicy, no nie chciałem po prostu. Nie chciałem, żeby, bo nieraz byłem też, zdarzyło się, że byłem brudny, ale głównie też nie chciałem, żeby jakieś, czy w, spałem w różnych miejscach, żeby jakieś wszy, czy pluskwy, czy coś, żeby tam po prostu, mimo że się kąpiesz tam, możesz się kąpać dwa razy w tygodniu najwięcej, no bo czy możesz na Smoleńsku, czy na Skawińskiej. No oczywiście, no czasem jak jesteś wypity, no to nie wejdziesz ani tu, ani tu, a jak jesteś cały czas wypity, no to też się zdarza, że się nie wykąpiesz tydzień. W zimie to tam machniesz ręką, no ale w lecie, no nie wykąp się, no to wejdziesz do tramwaju, no to...
Czy, czy ja dobrze zrozumiałem, że twoja córka mieszka tu w Krakowie, tak? Że czasem ją widujesz?
Yy, nie, nie, nie widuję jej, nie.
Nie. Mhm.
Teraz ją widziałem pierwszy raz od półtora roku. Mieszkają w Wieliczce w wynajętym mieszkaniu yy, z mamą.
A, rozumiem.
No i tak.
Czego byś dzisiaj potrzebował, żeby wyjść ze schroniska, wyjść z alkoholizmu?
Powiem szczerze, na, na chwilę dzisiejszą w sumie tytoniu, <laughs> ale tak ogólnie jestem zadowolony, bo wczoraj pierwszy dzień byłem w pracy. Yy, Kolega też z ulicy, udało mu się tydzień temu załapać na pom- pomocnik budowy, no i wciągnął mnie do tej pracy. I podobało mi się to, że w pierwszy dzień szef się go spytał, czy potrzebowałby jakąś zaliczkę. A on powiedział, że potrzebowałby czterysta złotych. No a szef tak się popatrzył, ale przecież nie przyjdziesz jutro, przyjdę. I dał mu te czterysta złotych i o dziwo on też alkoholik, przyszedł na następny dzień trzeźwy i pracuje cały czas. Spotkałem go, wczoraj mnie wziął do roboty, patrzę, on po pracy pije zateckie zero procent. Mimo że to, to też jest nie za dobre takie połączanie, wchodzenie w zerówki, bo ja to znam z nałogu.
Tak.
Ale nie piję. I wczoraj byłem pierwszy dzień pracy, no fizycznie trochę słabo, no bo ja jednak te ostatnie dwa...
A to jest legalna praca?
Tak, tak, umowę ma mi przynieść, dostarczyć w poniedziałek, bo go w piątek nie było.
Mhm.
No ja jestem zadowolony, wydaje mi się, że to są te pierwsze kroki, żeby z powrotem się podnieść.
Okej, ale z tego co zrozumiałem, to to jest jakby kolejna próba, tak?
A to cały czas na razie będzie próba. To e, alkoholizm jest, to jest, no nie wiem, to, to do końca życia jest. To wystarczy jeden, jedno piwo i ja lecę pół roku dalej. Już nie patrzę na nic, już mnie nie będzie interesować, czy córka ten się nie... To, to, to wciąga, to jest, nie wiem, co jest gorsze, narkotyki, te, zresztą narkotyków też próbowałem wszystkich oprócz heroiny, także tylko z narkotyków zrezygnowałem już rok temu, udało się.
Że wydaje mi się, że z racji tego, że alkohol jest tak łatwo dostępny, to jest to gorsze niż narkotyk,
Oj, straszne. No tak.
bo jak wejdziesz do sklepu, to jest więcej alkoholu na półkach niż na biału.
No tak, no na leczeniu nawet mówią unikać sklepów, gdzie sprzedają alkohol. <laughs> Ja mówię, to co mam jedzenie w kiosku kupić?
No właśnie.
<laughs> Bo tak to chyba, w, no jeszcze w zabawkowych nie ma alkoholu, a tak to wszędzie. I to, to nawet przechodząc przez te planty, to Anglicy nie są karani mandatami za picie alkoholu, ale bezdomni są co chwilę karani. I
Tak, ja zauważyłem, że właśnie no, Anglicy mają tutaj pewne fory.
tak, tak. I to my, my, my czujemy się powoli, jakby my byśmy byli w obcym kraju. Tutaj Ukraińcy zbierają do puszek. Ja tych Ukraińców przez dwa lata poznałem. Oni mają czytniki K K M, oni ten. A ja ich widziałem, jak oni sobie imprezują wieczorami. Jak na kółku wodek czyjego gówniarstwo po czternaście lat chleje, hałasuje, bo spałem pod filarkami te parę dni z kolegą. I to są te biedne dzieci bogatych rodziców. Yy, uciekli z wojny. To są bogaci, którzy przyjechali do Krakowa, do Polski, a tam walczą tylko biedni, podejrzewam, i bezdomni, bo nie mają wyjścia. A tutaj sobie żerują. Ja się pytam gówniarzy, skąd wy macie alkohol? A bo koleżanka pracuje w Żabce z Ukrainy. No to fajnie. I oni chleją, do nich policja nie podjeżdża. Polak bezdomny gdzieś się musi załatwić. Szanowny pan Majchrowski zlikwidował to i to je. Po co? Bezdomny za załatwienie się dostanie pięćset złotych. Za tydzień gdzie ma iść załatwić się? Do ubikacji w lokalu nie wpuszczą. No to gdzie się ma załatwić? Jak on nie ma gdzie spać, śpi w krzokach i ten. I tak przez tydzień może zarobić sobie a ze trzy tysiące mandatów. Później pójdzie siedzieć, no bo co, no przynajmniej ma, ma to schronienie na jakiś czas.
Dobrze, wziąłeś zaliczkę wczoraj czy nie?
Nie, nie wziąłem. Może dlatego, że szefa nie było, ale kolega chciał mi pożyczyć pieniądze, wziąłem tylko od niego dwadzieścia złotych, żeby sobie tytoń kupić. Ale wiem, że w poniedziałek będzie właściwie, będzie chciał mi dać. No i podejrzewam, że wezmę ze sto złotych, ale typowo, żeby sobie przeżyć do końca tygodnia. No, no głównie o palenie chodzi.
Jak bardzo wierzysz w to, że... Bo dwa tygodnie to jest, wiesz, taki kontakt krótki z trzeźwością.
Mało, ale powiem szczerze, szczerze, no pierwszy raz robię to dla siebie. Tak to wcześniej wmawiałem sobie, że robię dla córek, żeby jakoś postrzegły mnie inaczej, a teraz robię to dla siebie.
Gdyby przez przypadek twoja córka, ta, która jest tak bardzo obrażona na ciebie, ale i słusznie, bo też uważam, że to było nie fair.
Zgadza się.
Gdyby ona widziała tą naszą rozmowę, co byś jej powiedział?
Żeby nie piła. Bo wiem, że i pije piwo, i czasem się wódki napije, starsza córka tak samo. Palą papierosy obydwie.
To niedobrze.
No niedobrze, a ja nie jestem w stanie z tym nic zrobić.
Od papierosów się zaczyna, a potem jest alkohol i tak leci.
Zgadza się. Mam nadzieję, że mój przykład da im coś do zrozumienia. Aczkolwiek starsza córka zaczęła sobie dobrze radzić, bo pracuje, zarabia prawie cztery tysiące. I wydaje mi się, że myślałem, wręcz przeciwnie myślałem, że młodsza sobie lepiej poradzi na chwilę obecną. Znaczy w tym wieku dojrzewania można powiedzieć, a to starsza pokazała, że jednak. Ale podoba mi się to, że wspiera młodszą. No jest to fajnie było zobaczyć przynajmniej.
Czasem prowokacyjnie zadaję takie pytanie, Gdybyś mógł się cofnąć w czasie i, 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 i nie popełnić jakiegoś błędu, czy, czy to byłby te, czy to byłyby te osiemnaste urodziny twojej córki, czy coś innego?
O, coś innego.
Co zdefiniowało tak naprawdę twoje życie? Co, co to było?
Hmm. Ciężkie pytanie. Nie wiem, może kiedyś to, że dużo ludzi, nawet moja żona kiedyś mówiła, że Darek jakby nie pił, to osiągnąłby bardzo wiele. Może to cały czas to gadanie, co bym mógł osiągnąć, no bo uważam się za inteligentnego człowieka. Zresztą dużo ludzi mnie tak uważa do tej pory. Nie wiem, wydaje mi się, że spieprzyłem swoją szansę i chciałbym się cofnąć do tego momentu, kiedy podjąłem pierwszy raz głupią decyzję, ale kiedy to było, nie mam pojęcia i która była głupsza.
Tak, wszyscy jak byliśmy młodzi, to popełnialiśmy, albo większość z nas, wiele głupot.
No dokładnie.
Uprzejmie ci dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Życzę ci wszystkiego dobrego.
Dziękuję.